Przed startem tego odcineczka koło fortuny będzie decydować, ile łapeczek w górę spróbujemy przebić pod tym odcinkiem. Uwaga, ja już nim kręcę i zobaczmy, na co wypadnie. Szybko, szybko, cztery, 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 cztery łapki w górę. Widzowie, damy radę tyle dobić, to jest challenge dla was. Jeśli się uda, no to wygrywacie. Z góry dziękuję. A ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów. Dzisiaj mnóstwo nowości Brawl Starsowych przed nami. Porozmawiamy sobie o darmowych rzeczach, które będziemy mieli do odebrania jeszcze w kwietniu, czyli w tym miesiącu, który jest teraz. Ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, napiszcie mi w komentarzu, ile macie złotych skinów na swoim koncie. Czy w ogóle jakiegoś kupowaliście? Ja, jak widzicie, mam trzy, ciekawy jestem, czy ktoś będzie miał więcej. Szybciutko tutaj wyświetlam wam zwycięzcę ostatniego rozdania na karnet zadymiarski plus. Zgłoś się do mnie, ziomal, na tego maila, masz na to dwa dni i tam wręczę ci właśnie tą nagrodę. Jeśli nie wygraliście, nie przejmujcie się, polecam zostawić subika na moim kanale, bo tak mogę wam podpowiedzieć, że w najbliższym czasie będą jeszcze mocniejsze rozdania niż ten karnet i tylko subskrybenci mogą takie nagrody zgarniać, więc naprawdę polecam subować. Ale dobra widzowie, już przechodzimy sobie do pierwszego newsa. Przed tym jednak tylko szybciutko obiecałem, że każda osoba, która ostatnio wpisywała kodzik torii i z moim kodzikiem kupiła karnet lub jakąś inną ofertę, będzie pozdrowiona, więc tutaj wyświetlam dużo osób, które ostatnio coś zakupiły z moim kodzikiem. Wielkie dzięki widzowie, że mnie wspieracie, jesteście naprawdę super. No i jak też chcecie być pozdrowieni w kolejnych odcinkach, to również na tego oto maila wysyłajcie nagrania lub screeny, gdzie coś kupujecie z moim kodem i będę was pozdrawiał. No to zacznijmy od pierwszego newsika, którego przygotował w sobie B T L N. Link do niego też daję wam w opisie i zwróćcie uwagę, B T L N pokazał tutaj wszystkie możliwe współprace, których spodziewamy się w kolejnym Brawl Talku. E, czyli jaka współpraca będzie? No na pierwszym miejscu Minecraft, że ona jest najbardziej prawdopodobna i w sumie to prawda, ja też tak uważam, nie? Minecraft jest tutaj takim najgłośniejszym tematem aktualnie, a jeśli nie Minecraft, no to co? Hatsune Miku, tak ona się chyba nazywała? E, to jest też bardzo prawdopodobna współpraca, że taka oto postać wejdzie do Brawl Stars, do tego przejdziemy też sobie trochę w dalszej części tego odcinka, bo ona jest związana z kilkoma darmowymi prezentami. Godzilla, powrót Godzilli, o tym też już wam mówiłem parę razy, że powrót Godzilli jest strasznie możliwy i twórcy nam dawali taką podpowiedź, ale to nie wszystko, moi drodzy. Mamy tutaj Sonika. Sonic też naprawdę ma duże szanse, było kilka podpowiedzi odnośnie tego, że współpraca z Soniciem akurat mogłaby wbić i ja tam bym się cieszył. No i mamy też nawet coś takiego, moi drodzy, kojarzycie tą bajkę? Oj, troszkę Cartoon Network się oglądało, teraz już tego kanału nie ma, ale tam właśnie ta bajeczka leciała. Szczerze, nie wiem, dlaczego akurat tutaj taka współpraca miałaby być, może były jakieś podpowiedzi, a ja je przegapiłem. Jeśli ktoś wie dlaczego, no to dajcie mi znać w komentarzu. I tutaj na koniec już taka nieznana współpraca, że jeszcze coś innego, co nie jest wymienione z tych. Dajcie znać, jak wy uważacie, jakbyście mieli wybrać jedną współpracę, no to jaka według was współpraca wbije w tym Brawl Talku, bo na pewno jakaś będzie, tylko no pytanie jaka. Jak już jesteśmy na Twitterze, no to korzystając z tego wbijamy na oficjalny tutaj profil twórców Brawl Stars i musimy sobie obczaić ich najnowszy film, ich najnowszą animację. Już troszkę ją oglądałem, Ale przegapiliśmy jedną bardzo ważną, ukrytą rzecz na tej animacji. Moi drodzy, posłuchajcie, tak się składa, że mamy tutaj ukrytego nowego skina do Spike'a w pewnym momencie. Ja dopiero teraz się kapnąłem, muszę wam go pokazać. No powiem wam, że jest naprawdę ciekawy. Tylko w którym to jest momencie? Dajcie mi sekundkę, zaraz to znajdziemy. Tutaj jest Spike, ale to był zwykły Spajeczek. My szukamy skina do Spike'a, więc zatrzymajmy się i uważnie patrzmy, wypatrujmy tego Spajeczka, gdzie on będzie, moi drodzy. Tu na razie Stu ledwo wisi, następnie Janetka sobie spada, wszystkie te nowe skiny są pokazywane, ale my chcemy zobaczyć skina do Spike'a. Dawajcie nam go tutaj. Ta animacja nie trwa jakoś długo, więc zaraz powinna się ta scenka pokazać. W ogóle taka ciekawostka, że okazało się, że Stu to jest ojciec Janet, bo jak się włączy tutaj z napisami, to Janet mówiła do niego papa. Wiedzieliście o tym? Ja nie. <laughs> Pierwsze słyszę, nie? No ale dobra, lecimy dalej. Zobaczmy, zobaczmy. Zbliżamy się do końca filmu, a tego Spajeczka dalej jeszcze nie było, ale jestem pewny, że on tutaj gdzieś będzie w pewnym momencie. Widziałem to na różnych tutaj social mediach. Ej, to jest Star Park w ogóle, co tam się stało? Patrzcie to, biedny Gale leżał jakby zabity. O co tu chodzi? To są uliczki Star Parku i gonią go straszne roboty. No i uwaga, ostatnie sekundy, ostatnie dwadzieścia sekund tego filmiku. Gdzie tutaj będzie ten Spike? Na sto procent gdzieś on był. O, <gasps> mamy! Dobra, jest tu rzeczywiście super bohater Spike. Patrzcie to, widzowie. I teraz pytanie, czy to będzie nowy skin, który wejdzie do Brawla w najbliższym czasie? Są na to szanse. Pamiętajcie, że to, co twórcy pokazują na animacjach, często się sprawdza i później wchodzi do gierki. Taki Spike wyglądał w grze by pewnie jeszcze lepiej, bo tutaj widzimy go w takiej dosyć zwykłej zielonej wersji, ale no ja myślę, że w grze te kolorki byłyby dużo lepiej jeszcze dopracowane, byłby takim super bohaterem. W ogóle ma on jakiś ogon? What? Czy on jest jakąś małpą? Nawet uszy ma takie. O co tu chodzi, widzowie? No nieźle, ja tam czekam na nowego skinka do Spike'a. Bardzo, ale to bardzo bym chciał. Bo nie ukrywam, że ostatni skin do Spike'a, który wchodził, to był chyba Kupa Spike. Dobrze pamiętam, co nie? Było to już ponad rok temu, więc troszkę czasu minęło. No i czekamy teraz na jakiegoś nowego skinka. A zanim przejdziemy do tytułowego tematu z darmowymi rzeczami, mam do pokazania wam coś równie ciekawego. To jest profil ziomeczka na Twitterze Eclair Bleu i on pokazał tutaj zadymiarzy, którzy nigdy nie zostali jeszcze osłabieni w Brawl Stars, czyli nigdy nie dostali buffa, osłabienia. I takich zadymiarzy nie jest dużo. Na początek Draco, on nigdy nie był osłabiony. To samo tyczy się Melody, <laughs> mega mocna postać na haste'a. No Lumi to jest nowa postać, dlatego pewnie jeszcze nigdy tutaj buffa nie dostała. E, oprócz tego Clancy, tak, dobrze widzicie, ziomeczki. E, no i Berry też nigdy nie był osłabiony, co ciekawe. To samo tyczy się Kenjiego. E, tu jestem w szoku i Larry'ego, ale aż mi się nie chce wierzyć. Kenji i Larry nie dostali nigdy buffa? Mi się ktoś kojarzy, że chyba dostali. Chociaż może dostali tylko ulepszenia i dlatego tak, no nie wiem, no tak napisał ten ziomek, więc chyba jest to prawdą, bo jest to sprawdzony szef. Zrobił on też grafikę czterech zadymiarzy, którzy nigdy nie zostali za to ulepszeni, nie osłabieni, tylko ulepszeni. No i jest to Buzz, on nigdy nie został ulepszony.
A już wyszedł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli od czterech lat nigdy go twórcy nie ulepszali. To samo tyczy się z Shade'em, on już jest w gierce w ogóle rok, jak to szybko leci. No to samo tyczy się tutaj nowego zadymiarza Finxa i Lumiego. To są nowe postacie, więc dlatego pewnie. I to są jedyne cztery postacie, które nigdy nie zostały ulepszone, więc tutaj lista już jest dużo mniejsza. To jeszcze na szybko pokażę wam grafikę też od tego samego ziomka, gdzie pokazał on, kto najczęściej był ulepszanym zadymiarzem. I Poco, jak widzicie, <laughs> aż dwadzieścia osiem razy był ulepszany. Na drugim miejscu mamy tutaj Byrona dwadzieścia siedem, później Spike. Spike i Darryl dwadzieścia sześć razy, dwadzieścia pięć razy tutaj taka ekipka i dwadzieścia cztery taka. A najczęściej osłabiane postacie to oczywiście Kruk i Meg, dziewiętnaście razy aż. Na drugim miejscu jest Piperka osiemnaście, na trzecim Colt siedemnaście, na czwartym Darryl szesnaście i na piątym oczywiście Buster piętnaście razy. Nie uwierzycie, co pokazał mi jeden z moich widzów. Jak wejdziemy sobie na oficjalny kanał na YouTubie konta Brawl Stars Korea, to jest takie Brawl Starsowe konto z Korei właśnie, no to możemy zauważyć, że wrzucili oni nowego shortsa. Uwaga, klikamy sobie w tego shortsa i obejrzyjmy go sobie. Patrzcie to, otwiera nam się jakaś szafka. I co w tej szafce w środku będzie? Są tam naklejki Brawl Starsowe, mamy jakąś piłkę, zatrzymam wam. Piłkę od baseballa, dobrze wam mówię? Nie wiem, nie znam się na tym sporcie, ale tak kojarzę. I na niej jest logo Brawl Stars. I co by to miało oznaczać? O co chodzi? Jakiś event z tym związany? Nie wiem totalnie, widzowie, szczerze. Kurczę, dziwna sprawa i ten filmik się już kończy, tylko się otwiera ta szafka, pokazuje się piłka. Ktoś z was może wiedzieć, o co tutaj chodzi, tym bardziej, że Brawl Stars Korea to nie jest chińskie Brawl Stars. Oni w Korei mają wszystko to samo co my. Zobaczcie, nawet Brawl Talki na swój kanał wrzucają te same, co my dostajemy. I wszystkie filmiki, więc skoro jest to u nich, no to u nas też takie coś powinno być z tą piłką do baseballa i nie wiem szczerze, o co z tym filmikiem chodzi. Macie jakiś pomysł, widzowie? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, bo wygląda to ciekawie. Tak samo jak strasznie ciekawie wyglądają wszystkie nowe darmowe prezenty, które będziemy mogli otrzymać jeszcze w kwietniu i je odebrać. No i już wam pokazuję, o co chodzi. Wchodzimy sobie na oficjalną stronkę tutaj Supercell Funky, gdzie są wszystkie grafiki i tu będziemy mieli sporo tych rzeczy pokazanych za darmo. Na początek wbijamy w kolekcję Super Brawl. Klikamy sobie tutaj i musimy ustawić, żeby pokazywały nam się piny. Oprócz tego ikonki gracza, no i jeszcze spraye. Tutaj wszystkie te nowe spraye i piny z nowego update'u nam się pokażą i od razu wyświetla nam się taki oto Championship Super Brawl Pin. E, zielony pin, jego jeszcze nie mieliśmy chyba okazji zdobyć, mi się wydaje. Był podobny do wygrania we sportach, ale nie ten zielony. I najprawdopodobniej będzie on do odebrania na stronce Brawl Event podczas obstawiania, bo jeszcze twórcy nie zmienili. Na razie dalej są jeszcze te stare nagrody, które były do zdobycia w poprzednim miesiącu, ale już za niedługo te nagrody zostaną zaktualizowane, bo dziewiętnastego kwietnia rozpoczynają się pierwsze finały w Azji. Później dwudziestego będą oczywiście te finały w Europie. I najprawdopodobniej właśnie ten zielony pin będzie do zdobycia w tym miesiącu lub w kolejnym, ale myślę, że może być już w tym. W tej kolekcji tutaj nie wiem, czy będzie jeszcze jakaś kolejna darmowa rzecz, ale zaraz przejdziemy do drugiej kolekcji, gdzie tych darmowych prezentów jest dużo więcej. Patrzmy uważnie na wszystkie ikonki i tak dalej, czy coś tutaj nam wygląda na jakąś darmową? Chyba nie. Stąd też wbijamy do kolekcji Dark Sands, bo tutaj już dużo więcej tych darmowych prezentów jest skrytych. No i zwróćcie uwagę, lecimy sobie po kolei.
E, oczywiście część tutaj rzeczy będzie już takich, które są i były, nie? Które już wchodziły, na przykład ten Championship Pin, on już był do zdobycia za darmo, ale będziemy tutaj mieli też nowe i dlatego je musimy dobrze wypatrywać. I uwaga, zjeżdżamy sobie troszkę niżej, troszkę niżej. Zaraz tutaj pierwszy darmowy prezent powinien nam się już pojawić. Dajcie sekundkę, widzowie. Musimy wszystko dokładnie, uważnie tutaj przeglądać. O! No i mamy, proszę Państwa, to jest pierwszy darmowy pin, e, Pin Leak. O tym nagrywałem Wam jakiś czas temu, że ten oto por, bo ta emotka przedstawia por, będzie raczej za darmo. I bardzo możliwe, że wejdzie on w okolicach nowego Brawl Talka, a nawet może i w samym nowym Brawl Talku. A dlaczego? Por kojarzy się mocno z tą Hitsune Miku, czy Hatsune Miku, sorry, nie znam się na tym. Ona też trzyma nieraz właśnie por w swojej ręce i może być taka współpraca. I wtedy dostalibyśmy te piny za darmo. Bo nie wiem, z czym innym, kurde, twórcy mieliby skojarzyć taki pin takiego warzywa. Może jakiś dzień warzywa będzie w kwietniu, nie wiem. No ale generalnie to też raczej będzie darmowe. Lecimy sobie niżej, bo to nie koniec. Ciekawy jestem tej papryczki. Nie mówię, że ona akurat będzie za darmo, bo co do niej nie jestem pewny, ale w sumie nie wiem, jakbyśmy mogli ją odebrać i gdzie ona jest do zdobycia i tak dalej, więc może ona też będzie darmowa, nie wiem. Za to na pewno będzie darmowa jakaś karta Uno. Może nawet kilka. I to już za niedługo, bo event Uno ma się rozpocząć już za niedługo na dniach. No ale zjeżdżamy sobie jeszcze troszkę niżej, żeby pokazać Wam kolejne jakieś darmowe rzeczy. No ikonka gracza Uno to jest od akurat chyba Chestera, co nie? Więc ona za free nie będzie, ale jakaś inna ikonka z Uno na pewno będzie też do zdobycia. Lecimy coraz to niżej, widzowie. W ogóle co to za śmieszna ikonka, what? Pierwszy raz ją widzę, co jest? O, dojechaliśmy do tej oto ikonki. To jest ikonka, która nazywa się Hmm. <laughs> Tak to wygląda i ona też będzie do zdobycia najprawdopodobniej w nowym Brawl Talku za obejrzenie go. E, I może mieć nawiązanie do współpracy z Godzillą, ale tutaj akurat pewności nie mamy. E, więc to jest kolejna rzecz, która będzie raczej darmowa. No i oczywiście ta ikonka tutaj też z tym warzywem, sporem. E, taka sama sytuacja jak z tą emotką, co parę minut temu wam mówiłem, parę sekund temu pewnie nawet. Czy coś jeszcze ciekawego tu znajdziemy, które będzie darmowe? Patrzcie uważnie. Możliwe, że coś przeminę, co nie? Ale o, mamy ikonki Uno. One też raczej będą do zgarnięcia za free, więc myślę, że spoko opcja, przynajmniej jakaś część z nich. E, I czy coś tu jeszcze będziemy mieli? Poczekajcie, zjeżdżamy sobie na sam dół, bo troszkę tych kosmetyków tu jest, jak widzicie, ale w sumie to chyba tyle. Jeśli nic nie przegapiłem, to to są te darmowe prezenty, które otrzymamy w kwietniu. Oczywiście darmowe prezenty z tych rzeczy, które wiemy, bo mogą być jeszcze jakieś inne dodatkowe, o których twórcy nam nie mówili. Wbijmy sobie jeszcze szybko w topkę, tabela wyników i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Hyra ma już sto sześć tysięcy osiemset pucharków. Druga osoba, czyli Juan Carlos, co ciekawe, też dobrze nam znany, ma sto jeden tysięcy, więc Hyra znowu odstawił resztę. Jeśli nic mu nie wypadnie i będzie tak aktywnie grał do końca roku, to na serio, w sensie nie do końca roku, tylko do końca sezonu, to na serio będzie mógł wbić jako pierwszy dwieście tysięcy pucharków. Byłoby naprawdę fajnie, gdybyśmy mieli jakąś osobę z dwieście ka. W tym odcinku to już na tyle. Widzimy się dzisiaj o jedenastej zero zero na kanale Torii trzy na kolejnym odcinku i około trzynastej czternastej na live'iku, więc mam nadzieję, że wpadniecie. Piona!